Twoja motywacja do nauki języka obcego spada w tempie fortepianu wyrzuconego przez okno? Zrób te trzy rzeczy, a w końcu zaczniesz płynnie mówić. Przede wszystkim przestań mówić pouczę się angielskiego. Zamiast tego planuj konkretnie, co i kiedy. Na przykład dziś nauczę się dziesięciu czasowników nieregularnych, albo dziś przećwiczę dialog zamawiania jedzenia w restauracji. Po drugie, ucz się tego, co cię interesuje i co ci się faktycznie przyda w życiu. Lubisz samochody? Słuchaj o autach. Kochasz podróże? Wybieraj podcast o poznawaniu innych krajów. A jak ci się znudzi, no to znajdź innego youtubera czy podcastera. Po trzecie, to mierz postępy, no bo to klucz do motywacji. Notuj, co już zrobiłeś, czego się nauczyłeś i co wymaga poprawy. To tak trochę jak patrzenie na mapę. Widzisz, jak daleko już doszedłeś i dokąd jeszcze masz iść. A jeżeli chcesz otrzymać od nas więcej takich skutecznych porad, które pomogą Ci utrzymać motywację do nauki języka obcego, to skomentuj ten post motywacja, a ja wyślę Ci link do nieopublikowanego jeszcze nigdzie indziej materiału wideo.